Praktycznie 360 stopni dookoła. I tą opcję śledzenia możemy włączyć w aplikacji, ale także za pomocą gestów, na przykład trzymając w ten sposób dłoń. I śledzenie przyda się szczególnie osobom, które dużo się ruszają przy biurku lub wręcz w czasie transmisji na żywo chodzą po pomieszczeniu, na przykład podchodząc do tablicy, żeby coś pokazać. Do tego możemy zapisać niektóre pozycje i niektóre kadry w oprogramowaniu OBS Bota i szybko się między nimi przełączać. Może się to na przykład przydać, jeżeli na transmisji chcemy pokazać siebie, a za chwilę przełączyć się jednym kliknięciem na widok naszego biurka i na przykład z góry pokazać to, co trzymamy w dłoniach. Plus do tego mamy sterowanie zoomem niektórymi funkcjami za pomocą gestów
Ustawić temperaturę barwową, poprawić ekspozycję, ustawić kontrast, kolory.
dłoni, a także możemy niektórymi funkcjami sterować głosem. Dzięki temu możemy manualnie ustawić temperaturę barwową, poprawić ekspozycję, ustawić kontrast, kolory. Możemy manualnie ustawić temperaturę barwową, poprawić ekspozycję, ustawić kontrast, kolory.
Włączyć śledzenie, Track Me.
Możemy manualnie ustawić temperaturę barwową, poprawić ekspozycję, ustawić kontrast, kolory.
Włączyć śledzenie, Track Me.
Możemy manualnie ustawić temperaturę barwową, poprawić ekspozycję, ustawić kontrast, kolory.
Włączyć śledzenie, Track Me.
Cześć, dla osób, które mnie nie znają, się nazywam Mania i pomagam oswoić się, zachęcam Cię, pokazując w ekranie, tak? I druga rzecz, drugą scenę, czyli Twoją prezentację, Twoje slajdy. Ja w tym przypadku dzisiaj musimy tu
Zrobić zoom, zoom in closer, czy wyłączyć kamerkę. Sleep Tiny.
Kamerki także współpracują z pilotami, które dają nam możliwość foto.pl. Następnie mamy mikser dźwięku tutaj na środku. Mikser dźwięku to miejsce, gdzie zarządzasz wszystkimi dźwiękami, które pojawiają się w Twojej transmisji. Między innymi może to być taki podkład dźwiękowy, czy jeżeli już przejdzie